Słuchajcie, kochani, tu to S E. Znaleźliśmy starą po niemiecką, e, bardzo stary dom, opuszczony. Już jest godzina dość późna, bo około pierwszej w nocy, ale wchodzimy na
Zaraz coś takiego.
nieznane rubieże.
Ty, tu jest futer kurwa z misia, ty.
Chłopaki penetrują już pomieszczenia.
O. Lustereczko powiedz przecie.
Wow, ale piec. Pachnie to taką starą panią.
Ty, ale tam jest bomba.
Ej, włączam tego K dwa.
Czekaj, czekaj, kurwa. O, jak tam pierdola, ty.
To twojego telefonu, wiesz?
Ty, ja wyłączyłem.
Ja pierdolę. Człowieku, patrz. Patrz.
Zo...
Patrzcie na to.
Zobacz tego.
To jest promieniowanie mikrofalowe.
W tym domu nigdy nie było mikrofalówki. Zobacz, jakie lustro, kurwa. Na te, na szatany, na te demony i na brzydkie baby.
Powiem wam, że kurwa ty.
Chłopie.
Tu są dusze. Tu są dusze.
Tam, tam, tam stronie najlepiej.
Gdzie są ludzie?
Na górze, na górze. Na górze też idziemy. A tutaj dalej musimy
Nic nie mówię.
Nie ma. Gdzie tam?
Ej, co nie ma ich? Wiesz, jak tu grzeje? Ej. Ja nie, ma, nie mam rąk, żeby trzymać trzy urządzenia po prostu, bo ja to nagrywam.
Bo oni tu ponoć...
Bo nie było kiedyś że duszy, nie?
Oni tu ponoć palą koksem. Tu jeszcze piwnica jest.
To był dobry komentarz na kanał.
Tam.
Nie no, zobacz, to już nie pali wszystko. Ty jak tu się. Ty jak tu się.
Gdzie tam to?
No to są pokoje jeszcze.
Adaś, Adaś, chodź tu.
Adaś, Adaś, do domu.
Jesteś operatorem, kurwa, K dwa, bo ja nie mam rąk.
Ty, zobacz, telefon jest z tego.
Ja wiem, że tu grzeje, stary. Tu jest, kurwa, taka radiacja.
Jest gorąco, chuj, nie?
Toaleta. Można powiedzieć, że to jest e, dom mojej koleżanki, tej sąsiadki e, z Niemiec ona tu przyjeżdżała, ale e, że tak powiem, starszych dziadków miała właśnie tutaj stąd, z Polski, także sąsiedzi. Widziałem, że ten budynek jest opuszczony, nikt go nie eksploruje.
Ty, Kobra.
Tu grzeje, co?
Telefon do ciebie.
Dobra. O, ten pokój jest.
Gdzie jest laska?
Gdzie masz ten K dwa?
Tam w pokoju. No słucham. No nie ma go chyba, proszę się oddać.
Piękny piec. Oczywiście jakiś obraz.
Tak?
Przepraszam za te ciemności, ale spójrzcie, to jest niemiecki design. Skóra właściciela możliwe, że...
Tutaj pod schodami.
Co grzeje? Kto ma K dwa? Jo pierdolę. Legitymacja kogo? Dawcy krwi. Kogo to jest? Warszawa. Znam tego pana.
To twój dziadek?
Piłka, nie, kolega mojego dziadka. Kolega, najbliższy sąsiad mojego dziadka. Piłka. No jak chciałbyś?
Piłka.
Jeszcze go znałem.
Brązowym krzyżem zasługi.
Ej, słuchajcie. Jest tu pomieszczenie jakieś.
Ta twoja stara tam była.
Nic tam nie ma. Ślepy zaułek. Albo nie wszedłem do końca.
Ktoś był y, cukrzykiem.
Adaś?
Słucham?
Gdzie jesteś?
Ale jestem wodę do wanny, wiesz?
Gdzie K dwa?
E, zaraz się przy... Mam kieszeni. To się odleje. Znaczy, to ja to tak przygotujesz człowieku do makaru.
Puste, nie? Szopka taka. Szopka. Od zawsze chciałem tu wejść. Patrzcie, święte obrazki. O kurczę. Patrzcie, że w ogóle piece przetrwały. To już tak rzadko te piece w ogóle ty. Patrz, Johnny, patrz na te piece.
Tak, to jest warte.
Kaflowy.
To jest warte.
Piękny piec. Starodawny. Ojej, płyta winylowa. Polska współczesna muzyka drogowa.
Ty, wiecie co? To jest tyle pomieszczeń, że można by było tu odjebać escape rooma, kurwa.
Co, co mówisz, morda?
Tutaj spałem kiedyś.
Ten piec.
Ten piec jest piękny. Ej, Johnny, Johnny, chuj z tamtym piecem.
Chłopie, on jest.
Johnny, tamten piec to jest jeszcze nic.
Tamte kafle przy tych... Ty, Maryję zajebali.
O matko. Zakon Marii.
Tutaj spałem kiedyś.
Ty.
No, spałem.
Wszystkie to to
Ale kurde ten. To jest w ogóle przesadzone. To było chyba miejsce na
Patrz.
To jest wyjebane.
figurkę jakąś świętą, nie?
Patrz, patrz.
Jest masakra tu.
No.
Wiesz, że to, to nie powinno występować.
Ja też go zobaczyłem to.
To takie promieniowanie, promieniowanie jakbyś miał, kurwa, mikrofalówkę włączoną, nie?
To promieniowanie z mikrofali. To, to tylko świadczy o tym, że tu są dusze, człowieku.
Ty.
Chuja tam.
Patrz to, zobacz.
Zobacz.
Co?
Patrz na ten piecyk.
Się gotuje.
Na figurkę jakieś miejsce, patrz. To co tu się...
Co?
No K dwa, elektromagnetyczne promieniowanie. Jest tu prąd?
No co?
Nie ma tu prądu. A...
No i...
Patrz jaka rama.
Spałem tu kiedyś taką fajną cipkę.
Ale kurwa. O kurwa. No co ty, piękny obraz, ale... Nie, zni nie zniszcz go.
Bez, bez wnętrzności, kurwa.
Matka Boska.
Ale to, to jest naprawdę. Ten obraz.
Piękny obraz.
To ja ci tu jest wytłaczanka, wiesz co.
Można by go było do kościoła odnieść, no bo tutaj wszystko się zmarnuje.
Ty, a co to za kamienie? Nie, nie. Tego nie można skruszyć i jebnąć w nosa?
Cyrkonie, no bo kurwa, kan dzięki, kurwa, kanał będę miał zajebisty film.
No kurwa, jakieś za tylko nie dałem półtora kapcia. No. Za jedno.
Najbardziej ciekawe jest to, że tutaj strasznie grzeje promieniowanie, czego nie powinno tutaj być.
Co?
Kochani, powiem wam, że
Nie, rama jest dobra.
Ale jest lekko ukoszona, widzisz? Tutaj.
Gdzie?
Tu. Tu papier. Papier.
nie wiem, czy Johnny można brać rzeczy z takich, kurwa, święte z urbexów.
No chyba, że jesteśmy już w Świętokrzyskim.
Chyba ty jesteś.
Ale kominek zajebisty, nie?
Częstochowie?
Patrz, co się dzieje.
Ale kominek to jest... No. No i teraz kurwa.
Ten worek tam.
Dlatego tak ciepło jest.
Może.
Czyli tym się... To jest kurwa...
Ruskie?
To jest kaflowy kominek nigdy nie gaszący się.
Nie widzę.
Ale zobacz, jaki on ma.
No, fajnie, fajnie.
Rzeczpospolita Polska.
Do prądu suszenia fajne, nie?
Polskie, ale klasyczne.
Nie, kurwa.
No to?
To tak, ale reszta?
Polska moneta. A te są ten, feningi.
Tu na końcu jest tego.
Feningi, nie, kurwa, mar z czasów marek. Czy euro?
A eurocent?
A eurocent.
Ktoś tu był.
Czyli pan docent. Tak, bo wnu wnuczka była z Niemiec.
Ja myślałem, że to z Kanady.
Wnuczka była z Niemiec.
No ale...
Wujek z Afryki, kurwa.
Doskonale, doskonale ją znamy, także...
Czyli murzyni.
Wiemy, nie? A co tu się urodziła, chodziła jeszcze, bo była w moim wieku, co nie? Znaczy jest szuka w ogóle? W ogóle? W ogóle? Pany.
Jakaś nagroda.
Z
Dobra.
Ty gdzie masz te duchy, kurwa?
pieniędzy też nie?
No chodź tam, kurwa, do tego pomieszczenia, tam jest wejście na strych, człowieku. Ho.
U nas w pałacu są duchy.
Ej.
Pieniędzy też nie.
No są? Ty też jesteś osobą, która to potwierdza?
No jak?
No, wszystko zostawił. Jeszcze medale były stare.
Bo mam, kurwa, właśnie...
U nas w pałacu są duchy.
Ej, te drzwi.
No ale co, duch cię nie kopnął, żebyś szedł.
Nie, oni nie mają takiej mocy, wiesz.
To jest szafa do Narni, nie? Ale płaszcze zajebali.
Patrz, wejście jest na ten, na strych.
Mm.
A my szukaliśmy drabiny.
Chodzisz tam zobaczyć, nagrać dla widzów, czy dla widzów?
A co tam jest?
Na T S E kanał i tak to.
Chuj wie, nie wiem, czy mogę, mogę ufać tej drabinie, kurwa.
Nie ma zawodu.
Powiem ci, no jest taka troszkę zgięta, tak, ale
Lekko wygięta, nie? To masz tę dwójkę.
odpalona jest.
Mhm. A ty chyba ja świec, świeć.
Powiem ci, troszkę się ten.
Trzymaj.
To ja mam iść za tobą?
Nie no, świeć tylko tak, ja sobie wejdę.
Ja mogę iść za tobą.
Tak. Aby drabina wytrzymała, tak? Resztę to pierdolić.
Jak mnie duch dotknął, to
Po prostu tylko nagraj, co tam jest.
Ale tu jest rozpierdol. Krzesła jakieś.
Leżą tam rzeczy jakieś?
Krzesła jakieś, nie wiem co to jest w ogóle.
to chuj, nie ma co, nie ma co ryzykować.
Mała drabinka.
Mm.
Jakieś butelki, stare kurwa przewody, linki jakieś stalowe.
Nic ciekawego, nie?
Nic ciekawego. Nawet nie to pe...
To jest, kurwa.
Uważaj, bo to są kurwa, to jest szafa od Narni, mówię ci.
Nie no, ogólnie jak włączysz tryb samolotowy, to to się wchodzi spokojnie.
Nie, ten.
Trzymaj koperty.
Ja ci tam miał. W domu.
Co miał?
Świata.
Także kochani,
Dlaczego on nie miał?
Mm.
ej, spójrzcie na to.
Ja nie wiem, coś tam chodzi.
Co się dzieje z K dwa? K dwa kurwa na kurwia. Nie ma tu elektryki elektromagnetycznego.
Ja wiem, że ludzie, ludzie mówili, że tu chodzili.
Ej.
Znaczy widzieli.
W życiu czegoś takiego nie widziałem.
Ludzie
Jest to...
Bo ty gówno widziałeś, kurwa, w życiu.
widzieli tu, że ktoś tu chodzi.
Nie jesteśmy sami, nie gnieć tego, kurwa.
Ale mówi, ludzie mówili, że
Nie widziałem, żeby K dwa tak grzała, morda. Na tysiące, na tysiące urbexów. Ej, mamy strych, dawaj, zostaw to, dawaj na ten strych.
Żeby dobrze gotować, to trzeba mieć kurwa rosołu.
jedna dwie.
No ty, ty, ty.
Nie ma światła.
Ja pierdolę, człowieku, co tu się kurwa dzieje.